Co oni robią? Oni się... Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dzisiaj mnie widzicie w ogóle w całości. Green screen na razie mi nie działa, ponieważ yy, nagrywam to w dzień, a ciężko mi działa green screen, będę musiał to jeszcze ustawić. Ale oglądniemy sobie dzisiaj Robloxowe TikToki, jest Minecraftowe TikToki, Brawl Starsowe TikToki, Fortnite'owe TikToki. No to zaczynam Robloxowe TikToki i zobaczymy w ogóle sobie dzisiaj jakieś TikToki. Mam przygotowanych trochę dzisiaj i są niektóre naprawdę takie, że łamią głowę, więc oglądajcie do końca, a zobaczycie naprawdę ciekawe Robloxowe TikToki. Yy, odkomentujemy sobie, zobaczymy, może być naprawdę śmiesznie, yy, naprawdę ciekawie, więc zacznijmy przejść. No, chyba przechodźmy do tego oglądania w końcu tych Robloxowych TikToków, co nie? No tak. Okej, mamy tutaj logo Robloxa i logo TikToka. Tak jest. Roblox, TikTok. <laughs> Jak to fajnie wygląda. E, to by mogło tak być, jakby TikTok miał współpracę z Robloxem. Dobra. Są jakieś tańce. Okej, w ogóle co to za gra jest? W ogóle tańce na wulkanie, Creeper. To jest w... Co? Jeszcze na pączku. Ej, to dobra. Dobra, lecimy zaraz dalej, zobaczymy. Okej, to jest Bloxburg z samochodem. Dobra, co teraz? Okej, tańce. O nie, jak, co, jak to wygląda? To jeszcze te ręce! Nie ma normalnych rąk, tylko te takie oktopus. Okej, my home. Builder my... O, tata, a Builderman to mój tata? Co? O. A, sobie zrobiła z tym, tak. Razem screena. Ej, to w sumie ciekawe. <gasps> Co? To są żółwie ninja. Okej, ej, jakie to fajne. Takie coś trzeba będzie sobie zrobić. Będę musiał sobie zrobić takiego po prostu. Okej. Ej, to... Okej. Jest, no Peppa Pig, ale to jest jakaś inna Peppa Pig. Co to jest? To jest chyba jakaś pod... Patrzcie, to Pepe! Jakaś podróba Pepy jest. O co tu chodzi? Co z tą ręką się tam jej dzieje? Aha. Nie rozumiem, dobra. I co tu będzie? Co? W lustrze nie widać nawet jej skina całego. Okej, kupuję Bloxburga. I... Okej, chyba zakładają ten biznes własny, dobra. Czyli Bloxburg kupiony. Bydłowo, dobra, Arsenal. Co tu w Arsenalu jest? Okej, czyli cały czas... Aha, czyli w sumie to, to przykład, że ktoś sobie gra... O, w końcu zabił, dobra. Udało się. Co tu teraz mamy? Okej, w Bloxburgu wychodzimy na zewnątrz. Tył... <gasps> Tyłem zamknął drzwi. O, kwiatki. Co? Kwiatki przyniósł. E, to też jest. Dobra. To to też jest.
Okej, a tu co się dzieje? Ładowanie, a, dostowy ski. W ogóle to są TikToki cały czas tylko jednej osoby chyba, to ta osoba będzie miała fajnie. A zaraz sobie przejdziemy na TikToki w ogóle jeszcze jakieś inne. Okej, i... I Ninja Turtle, jakie to fajne, Rafael. E, to, okej, pety. To są to, co Fireout gra. Jeżeli kojarzycie, co Fireout gra, to to jest właśnie to, co Fireout gra. Y... Okej, widzę, że to chyba każdy psuje grę w ogóle. Okej, teraz przerabianie tego. Tak jest, przerabianie. Patrzcie teraz na to. Bierze sobie czapeczkę i ma nową czapeczkę w Robloxie. Jakieś łańcuchy jeszcze nakłada. E, to, to, to jest tutaj. Mycie ząbków? Co to za gra? To jest Bloxburg? E, ta, to jest Bloxburg chyba. No. Ale tak mało przypomina tego Bloxburga mi to tam. Okej, co to jest w ogóle? Taki, ubrało się jak ktoś w ogóle tak. Okej, World the Pizza Place to jest góra gra, którą gra bardzo dużo Polaków, albo grało, nie wiem, po prostu jest masakra. Tylko że ona była pierwszą grą przetłumaczoną na język polski. Okej, Murder Mystery, dobra. Okej, co tu mamy w ogóle? Goni, goni. Dorzucić trze... Nie! Broń miał. Okej, to to jest rozwalone. Małpa? Co to w ogóle jest? <laughs> Małpa, co to być? Dobra. Okej, co to jest? Pegar... Co to za skiny jakieś? A, wiecie ogólnie, że jak wejdziecie sobie na TikToka, to możecie znaleźć moje konto. Mendi YouTube, jest tam jeden TikTok. Zobaczymy, jeżeli będzie dużo polubień, to może nagram kolejnego TikToka. Zobaczycie. No, wchodźcie, yy, zostawiajcie tam obserwacje. To jak będzie dużo, to nagram ja sam jakiegoś TikToka jeszcze. Yy, Mendi podłoga YouTube. Jeżeli nagrywacie jakiegokolwiek TikToka, na przykład z Robloxa, możecie mnie oznaczyć lub oznaczajcie mnie na przykład przy jakichś TikTokach. Yy, losowo przy jakichś TikTokach, to będę je nagrywał, jeżeli wam się podobają. No, to oznaczajcie mi przy TikTokach Mendi podłoga yty, to będę widział, jakie TikToki wy lubicie, to wtedy takie nagram. Może wy jakiegoś TikToka nagracie, to oznaczajcie Mendi YouTube, to takiego TikToka sobie pobiorę i tak tego TikToka nagram, zobaczymy ogólnie, dobra. Lecimy dalej z TikTokami. Okej, lecimy z kolejnymi TikTokami, mamy tutaj jakiegoś już z W R-ki, teraz będą z W R-ki i tak, że będę dzisiaj dla was ten, dobra, co to jest? Okej, a dobra, tańce. To jest, z tego co wiem, to jest Renegade. Okej. Tutaj jest, normalnie. Dobra. Okej, Cookie V R. Okej, lecimy dalej.
Ale to fajne! Ale to fajne jest. Ej, ja muszę to sam wypróbować. Ej, robimy to teraz. Wypróbujemy to teraz sami. Lecimy wypróbować to teraz sami. Ej, jak to ciekawe będzie. Okej, jesteśmy już na gierce. E, znalazłem to, to znaczy nie tą samą, to ciężko było to znaleźć, ale znalazłem inną, chyba moim zdaniem lepszą, więc sprawdzimy. Wow! To epicko wygląda. Dobra, to my też to musimy zrobić. Jest tutaj widzowie też już wbijają. Ej, parasolkę mają. A, a z parasolką można powoli zlecieć. Tak się nie uda, to lecimy powoli. Dobra. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy, coś, to proszę y, tego nie oglądać. Co tu się dzieje? Dobra, dobra, lecimy, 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 lecimy. Tu jest normalny kolor, tu <gasps> trzeba omijać jeszcze. Dobra. Tak, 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 tak. Nie, zginąłem. Dobra, ale jeszcze lecimy na dół. Doleciliśmy. Dobra, ale nie, to nie było to. Dobra, lecimy zaraz parasoleczką. Psiu. Ale to jest, dobra, to jeżeli nie ogarniemy, to mamy hamulec. Dobra, jak nie ogarniemy, to mamy hamulec. Hamulca mamy. Dobra. Dobra. Wow. Hamowałem. Dobra. Y, u, dobra, wyhamowałem. Dobra, tu to tak spokojnie. Okej, tu, jejku. Jak wyhamowałem nagle, dobra, lecimy. I to już koniec jest. E, dobra, to trzeba wyhamować przy końcu, bo nie chcę umierać. E, dobra, zrobiliśmy to. Udało się. Ej, to tutaj jest wysoki, czy nie? Dobra, lecimy tu. O kurczę, to jest naprawdę wysokie. Co tu jest? Okej, tu już koszyk, nie wiem po co koszyk. A co tu jest? O, weźmiemy sobie. Mamy bacza, czy mam? Nie, myślałem, że bacz będzie. Dobra. Co tu jest? A, to są tylko jakieś koszyczki, chyba ktoś umrze. Dobra. A to co to? Teleport? No i mogę bazukę, dobra, strzelamy na górę i zniszczymy. Haha, nie będzie tak łatwo. Ej, nie mogę. E, nie mogę tą bazuką nic zrobić. Ona nie strzela, bo oszukali mnie. Dobra, jeszcze sprawdzimy, co tu mamy i idziemy oglądać dalej TikToki. Plane i... Nie, super jump. No, to nic tu nie działa, no to fajnie. Aha, fajnie, że nic tu nie działa. O nie, działa. Aha, no, to to fajnie. No trudno. Nic tu nie działa. Dobra, idziemy oglądać dalej y, Robloxowe TikToki. Jeżeli powiedziałem Minecraftowe, to się przepraszam, ale... Dobra, idziemy oglądać dalej. Okej, mamy kolejnego TikToka i sprawdzamy. Co oni robią? Oni się pocałowali. To tak można misiem? O nie, jak to wygląda. Oni chyba nie wiedzą, o co chodzi. On chyba nie wie, o co chodzi, a ten go pocałował. Co tu się wydarzyło? Lecimy dalej. O, to co ja nieraz wami robię.
Widzowie, jak chcecie, że też was tak przytulał, możecie sobie nagrywać TikToki, zostawcie tutaj trzy tysiące lajków. trzy tysiące lajków to też będę robił coś takiego na live lub coś. Ojejku. Jakie... O, pa, jakie to te. Jak się opiekuje tą jedną. Ja też tak bym chciał. Ja też tak będę robił. Jeżeli zostawicie tutaj dużo lajków, to też tak będę mógł robić. O, jakie to, to jest super po prostu. To mi się podoba, dobra. Lecimy dalej. O kurcze, tu już się konkretnie zrobiło. Te TikToki z Robloxa chyba w złą stronę zmierzają. Chyba nie w tą stronę, co mały iść. <laughs> To, to będzie zaraz koniec odcinka, więc dobra. Ci... O, jeszcze, dobra. Okej, grają w kółko i krzyż... Kurczę, ja mówię kółko i krzyżyk. Papier, kamień, nożyce. Dobra, wygrała. <laughs> O nie. Okej, to było dziwne. A to co to jest? Okej, a tu jakaś nagrywa... Aha, bo prosi go, że wita się. A ten się też z nią wita. Pyta, czy może ją upnąć, okej. On tak la lata, w ogóle ja też tak mogę latać jak ten duży. Okej, pomachał. Dalej, hello. Okej, co tam dalej się dzieje? Okej, coś pisze do niego. A poleciał. O nie, wraca, wraca do niej. Dobra. I co zrobi Markus H G? Co zrobi Markus? Łapkę w górę! I też zostawcie łapkę w górę. Tak jest! I ją ciapnął palcem. I drodzy widzowie, jeżeli chcecie, żebym robił takie cringe'owe rzeczy jak na tym to całowanie, to tu musi być pięć tysięcy lajków. Jak nie będzie, to nie będzie takiego czegoś. A jak tak, to wam może zrobię, y, jak to wygląda z oka na przykład <laughs> mojego wtedy, jak takie coś. Ale zobaczymy, drodzy widzowie. Zostawcie tu dużo lajkaczy, to jest na koniec dzisiaj odcinka. Ja naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To były Robloxowe TikToki. Wiem, że może jeszcze to nie najlepiej wygląda, będę nad tym pracował, żeby to naprawdę fajnie wyglądało, fajnie się doglądało. Może zrobimy jakieś triki z TikToka w Robloxie lub takie inne rzeczy. Yy, więc jakieś lifehacki robloxowe, TikTokowe. Zobaczymy. Ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka.